Cześć kochani, witajcie na kanale O Matko i Córko. Wróciła mama w kuchni. Dostałam od Was mnóstwo wiadomości i we wszystkich live'ach, które razem z Pauliną robiłyśmy i na Instagramie, i na TikToku, po prostu zasypywaliście nas em, pytaniami, kiedy wróci mama w kuchni. No i zmobilizowałam się, stwierdziłam, że skoro nasza publiczność tego oczekuje, no to ja to zrobię i będę nagrywać tego rodzaju filmy. <laughs> Mówiąc szczerze, spojrzałam na te moje stare filmy z tej serii Mama w kuchni i czuję lekkie <laughs> zażenowanie. Jak to wtedy wyglądało. Ale, ale cóż, tak wyglądała nasza kuchnia. To było ileś tam lat temu i, i no cóż, tak to właśnie wyglądało, ale przepisy były fajne i trafiały do Was i wiem, że robiliście te potrawy, które ja Wam proponowałam, bo czytałam te komentarze i twierdziliście, że na przykład moje beziki są najlepsze na świecie, że nigdy wcześniej takich dobrych bezików nie robiliście, nie jedliście, więc super. Było tam jeszcze kilka innych przepisów, które też do Was trafiły, więc nic, tylko się cieszyć. Mam nadzieję, że ten deserek, który pokażę Wam dzisiaj, też skradnie Wasze serce. Będą to kulki, które przygotujecie bardzo szybko, więc jeżeli będziecie mieli w domu cukier puder, mleko w proszku, masło, troszkę alkoholu i czekoladę, ekstrakt z wanilii albo cukier waniliowy, nie wanilinowy, tylko waniliowy z wanilią, prawdziwą wanilią, albo pastę waniliową, coś w ten deseń, no to przygotujecie szybciutko przepyszny deserek, na przykład gdy jacyś niespodziewani goście się do Was zgłoszą. No co, przechodzimy do konkretów, co? Jesteście pewnie ciekawi, co Wam dzisiaj zaproponuję. No to do rzeczy. Zrobimy dzisiaj kuleczki z alkoholem albo bez. Zależy od tego, czy lubicie alkohol w deserach, czy też nie. Ja uwielbiam, gdzie tylko mogę, kapkę alkoholu dodaję, ponieważ uważam, że wtedy smak jest bardziej wyrazisty. Więc ja się alkoholu nie boję, ale a nuż widelec, macie w domu małe dzieci, więc tego alkoholu nie użyjecie. Nie jest to składnik obowiązkowy. A więc do przygotowania naszych kuleczek potrzebujemy dwieście gramów masła, nie margaryny, nie żadnego miksu, masło, prawdziwe masło, dwieście gramów mleka w proszku, niegranulowanego, musi być koniecznie mleko w proszku, oraz dwieście gramów cukru pudru. I tak jak mówiłam wcześniej, alkohol. Może to być spirytus, może to być wódka, może to być rum, a najlepiej, gdy jakiś likier migdałowy albo kokosowy jest wymieszany z kapeczką spirytusu, wtedy ten smak jest ostrzejszy. Ale uwaga, nie przesadźcie z alkoholem, bo jednego razu zrobiłam te kuleczki. I tak, wiecie, dolewałam tego alkoholu, dolewałam, dolewałam, próbowałam, za mało, za mało, próbowałam, za mało, za mało, dolewałam, dolewałam i w końcu <laughs> okazało się, że to były kuleczki bardzo mocno alkoholowe i muszę Wam powiedzieć, że nie były one w smaku aż tak dobre, po prostu przesadziłam. Przesadziłam, za dużo tego alkoholu wlałam, także uważajcie, nawet gdy alkohol lubicie w deserach, no to nie dodawajcie go zbyt dużo. No i tak jak mówiłam, alkohol, ekstrakt waniliowy, pasta waniliowa, cukier waniliowy, co akurat trafi w Wasze ręce. No i czekolada. To nie jest obowiązkowe. Ta czekolada będzie nam potrzebna do wykończenia tych kuleczek. Ja zawsze czekolady używam, po prostu trzeba ją potem rozpuścić. Ewentualnie możecie użyć jakiejś polewy czekoladowej, no właśnie czegoś, co używacie na co dzień do oblania deserów, ciasta, tortu, co tam oblewacie. Składniki już mamy, więc teraz wszystkie te produkty musimy wsypać po prostu do miksera. Czyli cukier ląduje w misce, mleko w proszku oraz masło. Pamiętajcie, aby masło było wyjęte z lodówki, nie może być twarde, musi być właśnie takie mięciutkie, ale nie dodajemy tego masła, wiecie, tak w kostce, na już za jednym razem, dodajemy go w kawałkach. Szczerze powiem, gdy nie miałam tego miksera, radziłam sobie tak jak z wyrabianiem ciasta kruchego, czyli wszystkie te składniki wsypywałam do miski i ugniatałam ręcznie, także też można. Mikser nie jest rzeczą niezbędną, możemy sobie bez niego poradzić. Po prostu z mikserem będzie to trwało troszkę szybciej. A jak zobaczycie, i tak na koniec ręce pobrudzę. I teraz mieszamy. Uuu, nie za mocno, nie za mocno. Na początku powolutku, żeby Wam się nie rozsypało jak mi.
Kochani, ale się starałam, starałam się bardzo. Jak tylko jakaś okruszyna mi spadła, to ja ją od razu wycierałam. Szczerze powiem, gdy gotuję bez kamery, to moja kuchnia <laughs> nie wygląda tak jak teraz. Jestem ciekawa, jak to jest w waszym przypadku. Czy bałaganicie gotując, czy jednak wszystko na bieżąco ścieracie? Jak to wygląda u Was? Bo ja mam właśnie takiego pomocnika. Ja po prostu bałaganie, bałaganie, wszystko mi się tutaj piętrzy, miski, brudne talerze. Na przykład gdy przygotowuję jakąś imprezę albo wiecie, te świąteczne takie potrawy są w kuchni przygotowywane, no to u mnie ten bałagan się piętrzy i ja po prostu raz na jakiś czas wzywam pomoc <laughs> i wtedy mój pomocnik, czyli mój szanowny mąż, przychodzi i wszystko grzecznie mi zmywa. No ale nic, dzisiaj poradziłam sobie sama, chociaż z malutką pomocą e, Tomka. Tak, on mi tutaj pomógł i raz mi tutaj właśnie wszystko <laughs> ładnie pościerał. No i jeszcze jedno, znalazłam pokrywkę. No przypomniałam sobie, że przecież do tego robota i do tej miski mam pokrywkę, nie? Żeby to mi tak wszystko właśnie nie fiurgało. Gapa ze mnie. Czyli teraz wszystko ładnie do zlewu. Normalnie bym to położyła tutaj, ale teraz wszystko ładnie do zlewu. Taki mały przerywnik. No i mamy to, kochani. No i co? Gapa ze mnie. Tak bardzo przejęłam się tym, że nagrywam mamę w kuchni, że zapomniałam dodać alkohol i ekstrakt <laughs> z wanilii. Więc jeżeli nie zrobiliście tego wcześniej, nie zwracając uwagi na to, że ja tego nie zrobiłam. Tak, Lunka, zapomniałam, zapomniałam. Tak odezwał się jeden z naszych psów. E, zganiła mnie właśnie Lunka, jak mogłam zapomnieć. Więc jeżeli nie zrobiliście tego wcześniej, to teraz jest dobry moment, aby dodać trochę, w moim przypadku ekstraktu z wanilii. Ale tak jak mówiłam, może być jakaś pasta mm, albo cukier. Nie jest to y, obowiązkowe. Ja po prostu lubię, gdy jest taki e, waniliowy aromat. No i alkoholu, ale próbujcie. Nie dawajcie od razu tyle, ile myślicie, żeby dodać. Dawkujcie to powoli. Próbujcie i sprawdzajcie, czy tego alkoholu jest już wystarczająca ilość w tej masie. No i nic. Z powrotem na stanowisko i mieszamy dalej. Po dodaniu alkoholu okazało się, że moja masa nie jest taka zwarta jak ciasto kruche. Tak to można porównać. Więc w takiej sytuacji należy dodać łyżkę albo dwie mleka w proszku, co też właśnie uczynię.
Teraz jest dobrze. Dobra, to jest mi niepotrzebne. Jak widzicie, nie zużyłam całego alkoholu, troszkę w szklaneczce zostało. I teraz musimy ukulać po prostu kuleczki. Nie muszą być równe, bo to w końcu domowy deser i to jest najdłuższa czynność. Najdłużej właśnie e, przygotowując ten deser będziemy kulać te kulki. E, jeżeli chodzi o wielkość, to takie mniej więcej jak kluski śląskie, coś takiego, ale oczywiście wszystko zależy od Was, prawda? Może będziecie chcieli zrobić, nie wiem, ruloniki na przykład. Mamy nasze kulki, jak widzicie, wyszło ich całkiem sporo. Teraz musimy rozpuścić w moim przypadku czekoladę. Wy możecie użyć jakąś polewę. Tak, teraz wpadłam na pomysł, że możecie nawet utrzeć czekoladę i te kulki właśnie tak w tej czekoladzie ukulać, albo może w kokosie je ukulać. No po prostu potrzebna tutaj jest jakaś taka kropeczka nad i. Ale ja jednak zostanę przy czekoladzie. Czekolada jest już płynna. Ja biorę widelec i po prostu maluję na tych kulkach esy floresy. No i prawie gotowe. Właściwie teraz możecie e, wziąć taką kulkę e, i ładnie poukładać na jakimś fajnym naczyniu, e, ale najlepiej byłoby, gdybyście chwilkę odczekali, aż ta czekolada stężeje. Można wsadzić tę kulę do lodówki, aby nastąpiło to szybciej. Ja właśnie tak zrobię. Gotowe, kochani. Możemy przyjmować gości albo sami delektować się kulkami z alkoholem na bazie mleka w proszku. E, żeby było bardziej elegancko, ale nie ma musu, użyłam papilotek, po prostu te kule włożyłam do papilotek. Wydaje mi się, że wtedy są takie bardziej ekskluzywne, takie bardziej premium. Wyglądają jak czekoladki z prawdziwej... E, czekolad... co? <laughs> Z prawdziwego miejsca, w którym sprzedaje się prawdziwe premium czekoladki. <laughs> Trzeba jakoś wybrnąć. No i tyle, kochani. Ja swoją paterkę zabieram i idę montować ten film. <laughs> Z paterką idę.
Ale zanim przejdę do montowania tego filmu, wypadałoby się z Wami pożegnać, prawda? Zapomniałam. Znowu poniosło mnie to, że nagrywam Mamę w kuchni i zapomniałam się z Wami pożegnać. Także kochani, potrzebuję Waszego info, Waszego odzewu do mnie. Piszcie w komentarzach, czy ta seria jest Wam potrzebna, czy chcecie oglądać w dalszym ciągu Mamę w kuchni, czy ten przepis Wam przypadł do gustu, czy te pralinki Wam smakują. Potrzebuję Waszych komentarzy do tego, aby nagrywać kolejne odcinki z tej serii właśnie. Także teraz już mogę się z Wami pożegnać. Papa, kochani, Pauliny nie ma, więc powiem za nią bajo!